W dzisiejszym odcinku Bloonsów przetestujemy sobie nową, bardzo fajnie zapowiadającą się wieżyczkę, która nazywa się Spark Tower i żeby było jeszcze ciekawiej, no to zrobimy paragon, tylko że to nie będzie zwykły paragon. Postaram się dzisiaj po raz pierwszy zrobić paragon na setnym poziomie. Zobaczymy, czy mi się to uda. Oczywiście będzie ona stała na platformie Boga, bo jeżeli już testujemy, no to możemy ją sobie potestować troszeczkę bardziej. Ale zdałem sobie właśnie z tego sprawę, że będę potrzebował trzech takich platform, no bo będę robił normalny paragon. I w sumie to będzie dobre, no bo przecież ym, tutaj także możemy zrobić paragon, o czym pewnie doskonale wiecie, bo to nie jest pierwszy odcinek właśnie e, z testowania takich rzeczy. Postawmy ją sobie na razie w tym miejscu i z tego co widzę, ona będzie działała, yy, znaczy będzie związana z elektrycznością i będziemy mogli różne, powiedzmy, rzeczy związane z elektrycznością ulepszać. Na razie, szczerze mówiąc, wygląda jak zwykły tack shooter, tylko że strzela takimi małymi piorunkami. Ale liczę na to, że za chwilę się to jakoś y, tutaj rozkręci. Postawimy sobie także Glue Gunnera, żeby spowalniał troszeczkę te mm, małpeczki i od razu możemy sobie przejść do pierwszego ulepszenia, czy, które nazywa się Chain Lightning i będziemy mogli trafiać trzy, okej, trzy rzeczywiście balony naraz, także mm, bardzo fajnie. Mam także Geraldo tutaj przygotowanego, którego za chwilę trzeba będzie postawić, bo im szybciej go postawimy, tym szybciej fajne rzeczy on będzie miał tutaj do dyspozycji. Tak samo jak są fajne e, lajki od was, czyli od widzów. Dziękuję każdej osobie, która zostawiła pod tym filmem lajka, a jeżeli się jeszcze wahasz, to słuchaj, jeżeli e, zostawisz teraz lajka, to ja biorę ten telefon i go zjadam. Serio. Duży telefon to jest i mogę go zjeść, ale musisz zostawić po prostu lajka. Także poczekam chwilkę. No i jeżeli mm, oczywiście filmy z Bloonsów wam się podobają, to pamiętajcie, żeby zostawić e, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dobra, postawmy sobie kolejną. O, dobra, zmieści się? Zmieści się i jest. Dobra, mamy kolejną, drugą platformę Boga. I sobie weźmiemy ją tutaj w tym miejscu. Super. Niech ona sobie też, wiecie, coś tam bije. Plus ja muszę mieć miejsce na zwykłą wioskę. Przecież to jest niebieskie drzewko. A wiadomo, co robi niebieskie drzewko i jak się zachowuje. I udało mi się znaleźć perfekcyjne miejsce na wioskę. Jeżeli sobie ulepszymy na większy promień, no to tak. No to mamy wszystkie bafiki, więc bardzo fajnie. Naprawdę mam duże oczekiwania wobec tej wieżyczki, bo wygląda spoko, nie? Są jakieś takie customowe ikonki. Widać, że ktoś nad tym spędził trochę czasu, chociaż dobra, te wyglądają dokładnie tak samo. I te też wyglądają dokładnie tak samo. I te cztery też. Wiecie co, jednak um, nic nie mówiłem. Jednak nic nie mówiłem. Po prostu mam, e, liczę na to, że ta wieżyczka będzie naprawdę e, całkiem dobra. Jak widzicie, troszeczkę nawet przyspieszyłem czas i możemy sobie coś tutaj ulepszyć. Atak e, do increase damage to Moab class bloons. I już tak szybko będziemy więcej zadawali obrażeniom e, w, w stronę Moabów? No dobra, mi, mi to nie przeszkadza, niech będzie. Farmę sobie jakąś też postawimy, ale i tak będę musiał y, mieć wykrywanie kamo, tylko że y, wykrywanie kamo sobie zrobimy właśnie, a wiecie co, wezmę sobie prędkość razy pięć, cyk. I masz wykrywanie kamo? Mam nadzieję, że będziesz mógł wybrańcze mieć wykrywanie kamo, bo jeżeli nie, no to będę trochę zły. Dobra, zwiększoną produkcję sobie weźmiemy. Na razie nic się nie przebija, chociaż powiedzmy sobie wprost, E, mój setup jest tragiczny, jeżeli chodzi o te małpki. Naprawdę, wygląda to mega, mega źle, bo mam tylko dwie do obrony, które na dobrą sprawę nic nie robią, ale no potrzebuję jak najwięcej kaski, no bo tutaj czterysta tysięcy, tutaj potrzebujemy sześćset czterdzieści osiem tysięcy, więc no czeka mnie po prostu postawienie wielu, wielu farm. Ale zanim będziemy mogli się tym zająć, no to ulepszmy tutaj na przykład, o, Camo Sensors, ok, Power Network, increase the range and pierce of nearby Spark Towers. Ty, naprawdę można stakować te wieżyczki ze sobą? Ale fajne to jest. Czekaj, czekaj. Jeżeli, bo powiedzmy mamy teraz taki zasięg, jeżeli dałbym górne drzewko i podstawowy trening, to teraz powinieneś mieć zwiększony zasięg i tutaj jeszcze powinien być zwiększony zasięg, więc liczę na to, że y, rzeczywiście ta wieżyczka obejmie tą drugą i ona będzie miała jeszcze jakiegoś boosta. Nie sądziłem, że tak to mm, będzie fajnie ze sobą współgrało i właśnie jeszcze muszę postawić kolejną trzecią platformę. Także to wszystko w swoim czasie będzie. No oj! Fioletowe balony? Okej, fioletowe balony nic tutaj nie robi. A, robią fioletowe balony. Okej, widzę. Mhm. Wiecie co? Postawię na razie jednego snajpera. Taki jeden y, supportujący. szesnaście H P mi zostało. Co, co się dzieje? <laughs> Ej, dawno nie miałem tak słabego podejścia po prostu. Bo się y, skupiłem może nie na tym, na czym powinienem od samego początku. Cyk, cyk. Dobra, weźmiemy sobie to. Mm, może szybsze rzuty. Okej, będziesz szybciej rzucał. Pięknie. Mm, improve chain. O, o, to sobie weźmiemy. Okej, ładnie działa? Ładnie chyba działa. Engine Buster, Static Burst. Kurde, ile tu jest ulepszeń. Nawet nie wiem, w co powinienem dokładnie iść, bo mam tylko szesnaście H P. Więc trzeba będzie jak najszybciej coś tutaj zrobić. Snajpera sobie też ulepszymy. Snajperzy, proszę, pomóż mi, żebym na czterdziestej rundzie się nie wywalił na double cash mode, co jest już samo w sobie dość średnie. I zobaczymy. Podstawowy trening i... Czy ja dostałem jakieś ulepszenie od ciebie? Wydaje mi się, że nie. Hmm, no dobra, nie, niech będzie. Weźmy sobie to. Increase attack speed? Nie. Tutaj po prostu, żeby więcej obrażeń, żebyśmy zadawali. E, I potrzebowałbym ulepszyć platformę Boga w tej kolejności. Znaczy teraz jako kolejną. Jak widzicie, z magicznymi balonami mamy mały problem, więc wypadałoby postawić jakąś drugą e, wioskę. Tylko że problem jest taki, że nie mam gdzie postawić tej wioski. Kompletnie, serio. Na, na razie jest tutaj totalnie wszystko zablokowane, więc postawmy sobie, znaczy kupmy sobie napój, napój Berserkera i zwiększmy obrażenia w stronę Moabów. Deals more damage and stuns bloons. O, będziemy stunowali bloony. Spoko. E, dobra, także ja sobie to wezmę. Żebyśmy stunowali... Ale fajnie to działa. Zarąbista to jest wieżyczka. Dobra, dawać mi kolejną platformę Boga i cyk, tą sobie postawimy o idealnie tutaj w tym miejscu. Więc one jakoś plus minus będą ze sobą dobrze współgrały. Oho, pojawił się Moab. Miejmy nadzieję, że uda się go rozwalić bez większych problemów. Nawet ja mam teraz siedemdziesiąt pięć kaski, No i szczerze mówiąc, <laughs> jest ten Moab trochę za daleko. Jest, dobra, udało się go rozwalić, więc fajnie. Y, tysiąc czterysta kaski, tutaj sobie kupimy kolejną farmę i lecimy z jeszcze jedną farmą. Jak będę już miał ten przychód golda, to nie będę się niczym martwił, ale na razie jesteśmy jeszcze w troszeczkę takiej sytuacji, że wszystko muszę ulepszyć. Muszę ulepszyć to, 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 to. Wioskę przydałoby się też ogarnąć. A, mam siedem tysięcy. Dobra, to może trochę przesadziłem, patrząc na to, jak dużo kaski właśnie udało się zyskać. I jeszcze jedną farmę gdzieś zmieścimy? Hmm. Tutaj nie zmieszczę tej farmy. Oj, oj, oj! Czekaj, co to jest za balon jakiś dziwny? A, już wiem, jak się nazywał. trzysta dolarów, bo właśnie tyle musiałem wydać, żeby e, właśnie e, pozbyć się tego balona. Także postawiłem kolejnego snajpera. Nie, to, to jest tragedia, to co się tutaj dzieje, naprawdę. Dawno nie miałem takiej, mm, takiego słabego early game'u, zwłaszcza że przypominam, mam double cash moda, więc tutaj wszystko powinno działać po prostu wyśmienicie. czterdziesta szósta runda. I to jest smutne, że większość obrażeń robią właśnie ci snajperzy, a nie to, co powinno odgrywać tutaj największą wow rolę. Ale to ma zwiększony zasięg. Dobra, weźmiemy sobie to, wykrywanie camo i może gdzieś mi się uda postawić kolejną wioskę, tylko tak, tutaj nie, tutaj też nie zmieszczę tego, tu mogę postawić, podśrodkowe drzewko zawsze będzie spoko, ale jednak mimo wszystko, nie, no ja muszę iść pod górne, tak, muszę iść pod górne, no bo są fajne bafiki, mm, właśnie dlatego tak shootera, przepraszam, Spark Towera, nie tak shootera, tylko Spark Towera, więc musimy to zrobić i lecimy czwarty tier, okej. Okay. Co to jest? Czasami wypuszcza jakby, nie wiem, strumienie energii i e, niszcząc wszystkie balony wokół. No to fajnie, właśnie o coś takiego mi chodziło. I postawimy sobie jeszcze, o, jakiś alchemik, żeby coś tutaj jeszcze robił i możemy zaraz sprzedać, albo wiecie co, Sunbeams, e, The Chosen can't damage all balloon types. O właśnie, to tego właśnie potrzebowałem i sprzedajemy tych dwóch snajperów. Koniec, koniec. Jeżeli przegram, no to tak miało być, ale liczę na to, że już najgorsze rzeczy mamy za sobą. No i największe problemy mamy już za sobą, bo skupiłem się na rozbudowie farm i mamy piąty tier farmy, więc teraz możemy przejść do najfajniejszej rzeczy, czyli kupna pierwszego, yy, pierwszego piątego tieru, czyli dodaję jakiś kolejny atak, który zadaje olbrzymie obrażenia najpotężniejszym albo najsilniejszym balonom i stunuje nawet ząbki, więc spoko. Na razie nie wygląda jakoś to spektakularnie, no bo mamy te papryczki, nie? I one większość tutaj roboty odwalają. To sobie weźmiemy Avatar of Soul, to sobie zrobimy pod dolne drzewko powiedzmy, czyli tak, tutaj mamy środkowe i to zrobimy pod górne, tak żebym, wiecie, mniej więcej miał już um, rozpisane co, jak chcę ulepszyć. Tutaj już drzewka mamy ładnie, oj, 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 ale to bije, a nie, dobra, bo to bije z tego, z Temple Bloonsów, no właśnie.
Widzicie, to jest z tych ulepszeń, coś mi się po prostu pomieszało. Solar Eruption sobie weźmiemy, yy, zwiększymy sobie atak speeda, czemu nie? Jeżeli chodzi o tą wieżyczkę, trzydzieści tysięcy tylko ten tier yy, w ogóle kosztuje, bardzo mało. Spodziewałem się, że będzie o wiele więcej. I boom, kolejny atak, ale się powiększył teraz ten tack shooter. Także mamy już y, dwa piąte tiery, teraz musimy się skupić na tym piątym tierze i ostatnie dwadzieścia cztery tysiące i pytanie, czy zadziała mi ten helper, którego mam wgranego, który będzie mi pokazywał, jak to wygląda, jeżeli mm, chodzi o Paragon, bo jest, mamy to, widzicie tutaj. Dokładnie. Jeżeli bym stworzył teraz Paragon, to mamy pierwszy poziom Paragonu, ale my oczywiście na tym się nie zatrzymamy, tylko będziemy stawiali więcej tych wieżyczek. Ok, może tutaj nawet w tym miejscu, cyk, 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 cyk. I zobaczymy, czy cokolwiek się zmieniło. Już jest drugi poziom Paragonu. No, no to fajnie, widzę, że to działa. Także jedyne, co mi pozostało, to ulepszenie wszystkiego, co tutaj widzicie, na maksymalne poziomy i będziemy mogli przejść do testowania Paragonu. Słuchajcie, udało mi się to zrobić, mam setny poziom Paragonu, tylko jest jeden mały minus, nie stać mnie na ten Paragon, więc za chwilę będę musiał zatrzymać grę, przeliczyć sobie, ile dostanę za sprzedaż wszystkich tych rzeczy takich e, niepotrzebnych, typu jakieś tutaj e, mamy wioski, e, jakieś, e, nie wiem, farmy i jeżeli będę miał te czterysta trzydzieści dwa tysiące, od razu w to wjeżdżam, tylko jest jeden mały minus, o którym muszę powiedzieć. Miałem jeszcze w planach na samym początku tego odcinka zrobienie dwóch paragonów, czyli jeszcze platformy Boga, ale no niestety nie starczy mi kasy na to i nie ma opcji po prostu, że mm, moje fundusze pozwolą mi na zrobienie czegoś takiego, więc powiedzmy, że jak będę miał te dwieście tysięcy, to powinienem już y, móc postawić ten paragon, bo oczywiście sprzedam tutaj, jak widzicie, jedna jest y, barma, farma bananowa, tutaj mamy drugą farmę i mamy masę jeszcze innych rzeczy do sprzedania. Dobra, także czas sprzedać wszystko i lecimy z tym paragonem. O, tak, no już nawet mam kasę, nawet nic więcej nie muszę stawiać. A nie, przepraszam, bo to nie trzysta czterdzieści dwa, tylko czterysta trzydzieści dwa, czterysta sześćdziesiąt cztery i nawet zobaczmy setny poziom paragonu. To jest mój pierwszy paragon na setnym poziomie. Jest pięknie, yy, stopień mistrza setny, ładnie to wygląda, ale czy ten paragon będzie taki silny? Bo boję się, ujojku, oju, uju, uju. Chwila, czy, czy to jest prędkość? Tak, to jest prędkość y, razy jeden, on bardzo szybko strzela. Słuchajcie, jeżeli y, zobaczę, że nie będzie tutaj żadnych problemów z przebiciem się na kolejne rundy, no to wtedy może te sześćset czterdzieści tysięcy, które tutaj mamy, może się uda to nazbierać. Ja nawet wezmę, postawię farmę, podgórne drzewko, taki jeden piąty tier, a muszę włączyć autostart, sorry, zapomniałem o tym. No, więc teraz niech on sobie tutaj y, napierdziela i pytanie, czy szybciej padnie ten y, paragon na setnym poziomie, czy szybciej uda się dozbierać na tą platformę? Wiadomo, chciałbym, żeby odpowiedź była właśnie ta druga, ale no nie wiadomo, jak to będzie tutaj dokładnie wyglądało. Możemy też zaoszczędzić sobie troszeczkę kaski i posprzedawać niektóre rzeczy. Oj, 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 te D D T bardzo szybko się tutaj przebijają. No ale mamy jeszcze, właśnie zapomniałem o tym, że mamy tutaj fabrykę kolców, która jak widzicie dziewięćdziesiąt osiem balonów zniszczyła.
O kurde. Więc gdyby nie to, no to bym stracił, miał jakiegoś takiego malutkiego lika. Dobra, to nie mogę dać mu papryczki. Ale no wale tymi <laughs> piorunami, co on robi? To jest w ogóle mój pierwszy paragon na setnym poziomie, gdyby ktoś się zastanawiał. Do tej pory ani razu nie udało mi się tego zrobić. Ostatnio nawet wrzucałem odcinek, e, gdzie testowaliśmy jakiś tam paragon i e, wyszedł mi na dziewięćdziesiątym dziewiątym poziomie. Także dzięki temu, właśnie dzięki tej małej modyfikacji, która nazywa się Sacrifice Hel- Helper chyba, e, będę miał mm, możliwość po prostu podpatrzenia, czy już warto zrobić, czy już warto zrobić ten paragon, czy po prostu się wstrzymać. Oj, właśnie widzę, że bat się przebija i pytanie, czy wytrzyma. No niestety nie wytrzymało. sto dziewięćdziesiąta siódma runda. Było blisko, kurde, no było blisko, e, bo miałem już trzysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy i byłem pewien, że uda się zrobić tą platformę Boga. No ale jak widzicie, niestety ten paragon, może on po prostu sam w sobie nie jest taki silny. E, będziemy musieli na pewno rozpocząć taką miniserię, gdzie będziemy testowali wszystkie paragony, albo nawet zrobię jeden odcinek, gdzie spróbujemy... Nie, no to nie ma szans, że to zrobię bez żadnych wspomagaczy takich, bo chciałem powiedzieć, że wszystkie paragony na setnym poziomie w jednym odcinku, ale to mówię, tak jak, tak jak wspominałem, nie, nie ma na to szans, ale paragony na setnym poziomie. I wszystkie sobie przetestujemy, zobaczymy, do której rundy one dotrą. No to platforma Boga niestety już nie działała na ten paragon, teraz sobie zdałem sprawę i to było trochę bez sensu, ale nie zmienia to faktu, że sto dziewięćdziesiąta siódma runda i tak jestem bardzo zadowolony.